Witam Was tutaj Ted Bundy i zapraszam na kolejny odcinek serii Let's Play Harry Potter i Komnata Tajemnic. W dzisiejszym odcinku udamy się na lekcję zielarstwa do Pomony Sprout, jakoś tak, nauczycielki od zielarstwa, która ta nauczy nas kolejnego czaru. Do tej pory na drugim roku poznaliśmy Rictusempra u Gilderoya Lockharta na obronie przed ciemnymi mocami oraz Skurge od profesora Flitwicka. W pierwszej części w kamieniu filozoficznym droga do cieplarni wiodła przez taki nieciekawy labirynt. Przez taki nieciekawy labirynt, znaczy nie labirynt. Była to masa przeszkód, które musieliśmy pokonać. Tutaj jest to zmienione, mamy spokojną, ładną ścieżkę, ładną dróżkę, jednakże sama szklarnia czy cieplarnia się nie zmieniła. Tam jeszcze mamy skrzynkę, otwórzmy ją za pomocą zaklęcia Alohomora, gdzie wypada nam brązowa karta. Teraz zobaczmy właściwie, jaki jest stan tych kart. Brakuje nam jeszcze 5 brązowych, aby odblokować kolejny piorunek życia. I jeszcze dwie, aby odblokować sobie pierwszy klucz do pokoju ze złotymi kartami. Zacznijmy następną, chociaż, no dobra, zacznijmy lekcję.
Witajcie na drugim roku zielarstwa. Jeśli ktoś mnie zapomniał, to jestem profesor Sprout. Zabierzmy się od razu do roboty. Dzisiaj nauczę was Diffendo, zaklęcia odcinającego. Harry Potter, czy zechciałby pan wyjść na środek i jako pierwszy nauczyć się zaklęcia?
Bardzo chętnie, profesor Sprout.
Udajesz Hermionę, czy co?
Teraz, panie Potter, proszę skupić wzrok na symbolu przed panem. Widzisz różdżkę? Zaraz zacznie się poruszać wokół znaku. Kiedy znajdzie się bezpośrednio nad strzałką, wciśnij odpowiedni klawisz. To ćwiczenie ma trzy części. W każdej musisz być dokładny, by przejść dalej. Pierwsza runda, start!
Tak, i po raz trzeci w tej serii musimy wciskać strzałki odpowiednie, gdy różdżka na nie do nich dotrze. Musimy wykonywać bezbłędnie.
Znakomicie, Harry. Przeszedłeś do następnego etapu lekcji. 5 punktów dla Gryffindoru. Druga runda, start!
Tak, teraz doszła nam strzałeczka w górę. O, ta teraz, na końcu czwarta. Jestem mistrzem w takie zagadki. Proszę zobaczyć, jak to szybko i pięknie idzie.
Znakomicie, Harry. Przeszedłeś do następnego etapu lekcji. 10 punktów dla Gryffindoru. Trzecia runda, start!
Teraz nam doszły nie jedna, lecz dwie strzałki, tym razem w prawo.
Tutaj od razu trzeba wciskać. Musimy wykonać wszystko bezbłędnie, gdyż w przeciwnym razie będzie niezaliczone zadanie.
Znakomicie! Zrobiłeś wszystkie ćwiczenia w świetnym stylu. 15 punktów dla Gryffindoru. Opanowałeś Diffendo, Harry. Zasadziliśmy dzisiaj nasiona chwały. A teraz przejdźmy do wyzwania Diffendo. Harry Potterze, witaj w wyzwaniu Diffendo. Żeby je ukończyć, musisz znaleźć gwiazdę ukończenia, która znajduje się w korytarzu zaraz nad tobą.
Tak blisko, a tak daleko.
Postaraj się dotrzeć do niej jak najszybciej. Jeśli twój czas skończy się, zanim znajdziesz gwiazdę ukończenia, przegrywasz. Po drodze znajdziesz też mniejsze gwiazdki. Dadzą ci trochę czasu i poprawią wynik. Radzę, byś spróbował znaleźć wszystkie. Postaraj się, by zostało ci jak najwięcej sekund, gdy dotrzesz do gwiazdy ukończenia. Im lepszy będziesz miał wynik w chwili ukończenia wyzwania, tym więcej punktów ci przyznam. Niektóre drzwi i przejścia mogą być zablokowane przez pnącza i rośliny. Możesz oczyścić sobie drogę, używając Diffendo.
Tak, i zaczynamy nasz sprawdzian praktyczny z Diffendo. Na pierwszym roku chyba Sprout nas nauczyła Incendio, ale pewien nie jestem. Nie jestem tego pewien. Osobiście nie lubię tych wyzwań, które właśnie serwuje Pomona Sprout. Jakoś nudne się mi wydają, takie bez jakichś ciekawszych momentów, nudne, długie i niepotrzebne całkowicie. To jeszcze tajemna skrytka z tajemną skrzynią. No tam jest ten ślimak posrany. Kolejne fasolki. O, już niedługo będzie 1000. Jest dobrze. Jeszcze ten kociołek przewróćmy. Są kolejne fasolki. Wow, tu już jest ten głupi ślimak. A, tutaj używam czaru Diffendo, aby te pnącza zniszczyć i musimy wepchnąć na płytkę naciskową tego to ślimaka. Jeszcze raz. Tak, ślimak wpadł, deski się odtegowały, rozsunęły. My natomiast musimy drugiego ślimaka wrzucić do kolejnego boksa. Tutaj musimy dwa razy użyć Diffendo, aby krata nam się podniosła i abyśmy mogli uzyskać pierwszą, to chyba będzie nasza pierwsza gwiazdka w tym wyzwaniu. Oj, tutaj się już obudził, musieliśmy Rictusempra użyć. No i jeszcze raz. Super. A zbierzmy te gwiazdki. W sumie nic się nie stanie.
Czasu jeszcze mamy. Jest, tak.
Diffendo przecina też sznury podtrzymujące różne przedmioty.
Tak, jest drugie zastosowanie tego czaru, że nie tylko jak gdyby nie rozwala pnącza, tak samo powoduje niszczenie tych sznurów. Tutaj nic nie ma. A z tymi grzybami...
Grzyby chorumpy wyrzucają czasami chmury trującego gazu.
Tak. Horklumpy.
Unikaj ich lub przecinaj ich nogi za pomocą Diffendo.
Z tymi grzybami mieliśmy chyba styczność w pierwszej części, albo nie, nie mieliśmy. Tam były te grzyby, które po prostu nas raniły tymi kolcami zasranymi. Te natomiast tutaj jeszcze chyba tak wyrzuca ten dym.
Kiedy oddzielisz kapelusz Horklumpa od nogi, możesz go wziąć, rzucić nim.
No, podobnie jak z gnomami czy ziemniakami, kto jak woli, możemy wziąć taką tą główkę i rzucać w inne grzyby. No, tu jest przykładowy ziemniak, który ląduje w swojej norze. No, co tu musimy zrobić? Aha, musimy dwa razy użyć Diffendo, aby te sznurki przycinać. Jedna podstawa nam się wysunęła, teraz druga. Ale wejścia nie mamy, więc musimy poskakać trochę. Są kolejne fasolki Bertiego Botta. Musimy przeskoczyć całe i jest z platformy na platformę. Teraz musimy utorować sobie drogę dalej, niszcząc kolejny sznurek za pomocą Diffendo. Musimy teraz jakoś zejść na dół. No to skoczymy też tak, miałem dobre przeczucie, słyszałem wcześniej chochliki kornwalijskie i są one, czy jest jeden chyba? Tak, są dwa. Jest ślimak, jest jeszcze skrzynia, więc najpierw zajmiemy się skrzynką. O, brązowa karta, czyli jeszcze 4 chyba, jeśli dobrze pamiętam. I będziemy mieli kolejne życie. O, tutaj jest śluz gumochłona. Spadł mi na dół. Tam jeszcze mamy to tajne pudełeczko, które można kilka razy otwierać. Gin ślimaku. No nie, zablokował mi przejście, to za kutas. No. Dawaj, fasolki, ty pieprzone pudełeczko. Jeszcze raz, czy ostatni? Nie, to już był ostatni. Aha, ślimak nas nie widzi, dlatego nie brynie w nasz kierunek, w naszą stronę. Tutaj musimy dwa sznury przeciąć. I ten bloczek chyba na tamto miejsce przesunąć. Tak, to jest jakby ciężarek. I dzięki temu brama nam się podniosła i możemy przejść dalej. To już jest dopiero trzecia gwiazdka z 14, chyba wcześniej było ich 10, więc wyzwanie jest naprawdę czasochłonne i długie.
Zbroja, pobijmy w nią trochę, może fasolki wypadną. Jeszcze raz, jeszcze raz. Dawaj, dawaj zbrojo. No, tylko tyle, dobra, tylko 4 fasolki tutaj były.
Kłujące kolczaste rośliny strzelają kolcami, kiedy podejdziesz za blisko. Unikaj ich albo przecinaj ich łodygi za pomocą Diffendo.
Tak, a w pierwszej części, mianowicie na pierwszym roku w kamieniu filozoficznym mogliśmy je niszczyć chyba za pomocą czaru Incendio. Tak, Incendio chyba to było. Tutaj już nic nie ma, nic nie zrobimy. Musimy troszeczkę poskakać i kolejny sznur przeciąć. Musimy jakoś na to wskoczyć. No bo to... Aha, tylko na górę. Dobra, myślałem, że w dół jeszcze będzie to lecieć, ale nie. Kolejne pnącza do usunięcia. Tu mamy sznur. Sznur, który powoduje otwarcie się jednej bramy, a zamknięcie drugiej. Czyli chyba zamknęła się brama, którą przyszliśmy do tamtego pomieszczenia, a otworzyła brama się do pomieszczenia następnego. O, jest czekoladowa żaba, chociaż potrzebna jakoś nie była specjalnie. Musimy zeskoczyć. Teraz idziemy na kolejną gwiazdkę, po kolejną gwiazdkę. Tu mamy jeszcze dzbanuszek, z którego również wypadają fasolki przez... To jest szyja? Nie, nie szyja, Jezu. O, przez wlot, dajmy na to. Ogrodnikiem jakimś nie jestem. Jest save book.
Diffendo można także wykorzystać do przecinania innych rzeczy. Wypróbuj je na tamtej pajęczynie.
Tak, za pomocą Diffendo możemy przecinać również pajęczyny. Tak, mogłem w sumie od razu skoczyć na to, niż tak teraz czekać bezmyślnie. To poczekamy, skoczymy. Tutaj nic nie ma, nic nie ma. Jej, myślałem, że to do końca dojdzie, tak jak normalnie miałoby dojść do końca, ale nie doszło. Tutaj nie ma żadnej skrytki. Aż się prosi, żeby tutaj wejść, ale nic nie ma, żadnego przejścia. Tak, Lumos nam coś otworzyło. To się okaże dalej. Musimy iść na górę, gdyż tam wcześniej nie było przejścia. O, jest przejście tutaj na górę. Aha, jest gwiazdka, bardzo proszę. Jakbyśmy zniszczyli wcześniej właśnie ten sznur, to nie mielibyśmy opcji tam powrotu i byśmy stracili kolejną jedną gwiazdkę. Tutaj jeszcze Lumos coś otworzyło, jakieś przejście. O, są schody na górę, ale to zaraz je zobaczymy. Oraz skrzynka, w której jest kolejna brązowa karta. Teraz chyba ich trzech brakuje. Trzech? Trzech. I będą już trzy piorunki życia, a nie dwa. Tutaj musimy bloczek przesunąć za pomocą Flipendo. Coś się stanie? Nie wiem. Może wróćmy tam, do tamtego miejsca. Zobaczymy, czy jakieś przejście nam się otworzyło, czy cokolwiek.
Kic, kic. No a, musimy jeszcze dalej pchnąć. Pchnęliśmy dalej, tak jakby uruchomiło przejście obok, które próbowałem użyć Alohomora. A tutaj mamy srebrną kartę, czyli jeszcze jedna i będzie chyba klucz kolejny. Raczej nasz pierwszy klucz, bo jeszcze klucza żadnego nie zdobyliśmy. Tutaj był ślimak gdzieś, tak jest ślimak. Giń śmieciu. Jest kociołek, z którego znowu fasolki wypadają. W doniczki też można rzucać flipendo, gdyż jak można zauważyć, fasolki również wypadają. Aha, ten głupi żółw. Skurcz dwa razy. A tutaj też użyjmy, bo widać, że coś będzie trzeba zrobić. Żaby w sumie nie będę korzystał z nich, gdyż na razie nie jest takowa potrzebna, życia jakoś nie straciliśmy. Na chochlika kornwalijskiego używamy Rictusempra, który go ogłusza. Tutaj musimy przeciąć sznur i spadamy wraz z blokiem na sam dół. Jest kolejna gwiazdka, mamy ich już... Gdzie są te gwiazdki? Mamy już 8 gwiazdek. 8 na 14. Tutaj dwa chochliki były. Tutaj musimy chyba się śpieszyć, gdyż jak wejdziemy, to... Tak, te platformy się chowają, zsuwają. Ciekawe, czy się wysuną jeszcze raz. Wysuną się, ale bardzo to trwa powoli, żmudnie i warto od razu zaliczyć ten etap. Zapisujemy i mamy kolejny kociołek z fasolkami. No, tam było parę fasolek. Kolejne grzyby, które musimy umieścić za pomocą Diffendo, nowo poznałego czaru. Tak, dobrze wymówiłem. Tutaj już grzybów nie ma przy mnie. Musimy teraz te zniszczyć. Te dwa też przyda się zniszczyć. No trochę pająk już mi jakiś oblazł. I jeszcze tamte się przyda zniszczyć. A też pojedynczo. Tak, mamy tutaj trzy boksy z... Jeden najpierw z ziemniakiem. Ziemniak. Zbugował się trochę, no ale to cóż, dobra. Weźmy, włączmy następnego boksa, znaczy zniszczmy pnącza i uwolnijmy kolejnego ziemniaka. Giń śmieciu. O, wrzućmy go, fajnie, fajnie wygląda, jak się wrzuca. Jeee. Kręgle zbite, fasolki są nasze. Tamten coś nie chce współpracować. Nie chce mi oddać fasolek. Ten też chyba. No, muszę im dać wyjść, no ale nie wiem, będziemy czekać czy nie da, zobaczymy. Tamten się jeszcze nie ocknął, tamten widać też nie, dobra, to idziemy dalej.
A, jadowite tentakule, z którymi mieliśmy do czynienia w pierwszej części.
To jest jadowita tentakula. Nie zbliżaj się do niej, mocno gryzie. Za pomocą Diffendo możesz ją oszołomić i podcinać jej macki.
W pierwszej części za pomocą Incendio mogliśmy tylko ją oszołomić, a teraz może mamy trzy cele w tym momencie, bo możemy albo w ten taki korpus bić na środku, ewentualnie w mackę jedną, w mackę drugą. No teraz uderzyłem w korpus. Jak widać oszołamię je tylko. Spróbuję. O, macka już jedna padła. I teraz, aha, oszołomiłem. Jak widać jest różnica, gdyż ta macka tak na ziemi leży, a ta tylko tak się kładzie. I jest druga macka unieszkodliwiona. I teraz taka jadowita tentakula gówno nam zrobi. Tutaj są kolejne, które warto unieszkodliwić, aby nasz Harry był perfekcyjny w wykonywaniu czaru Diffendo. Jest tajemna skrzynia, którą warto otworzyć. No, tylko same fasolki, no cóż. O, już mamy ponad 1000. Wow, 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 coś w nas leci, coś w nas leci. Jeszcze weźmy tą fasolkę. Stamtąd kutasy do nas rzucają chyba. Zaraz im pokażemy co i jak. Że jesteśmy Harrym Potterem. Wow, coś mi różdżka zjechała. Giń, szmato, no. Wchodzimy po schodach na górę i mamy kolejną gwiazdkę. To już jest gwiazdka dziewiąta, czyli zbliżamy się ku końcowi tego sprawdzianu. Obniżmy sobie może jeden ten palik. Tutaj mamy, a, te downy. Zaraz zobaczycie opis.
Bułtrakle to duchy chroniące drzewa wigen. Jeśli rzucisz na nie Diffendo 3 razy, znikną.
Tak, nie zapamiętałem nazwy, ale z tych stworków wypada kora drzewa wigen, czyli jeden ze składników do eliksiru wigenowego, który leczy nam życie. Ja w międzyczasie stworzyłem sobie chyba 4 te eliksiry, no ale na razie mi one jakoś potrzebne nie są. Da rady wrócić, tak? Nie, musiałem zeskoczyć i jeszcze raz muszę wchodzić po schodach. Wejdźmy po... No, Harry, biegnij. Po schodach, teraz jeszcze pójdźmy na górę. Tutaj są kolejne fasolki. Przejście tutaj jest, oczywiście jest tutaj sekretne pomieszczenie. Fasolki, tutaj jest doniczka z fasolkami. Kolejna fasolka, jakaś droga z fasolek jest kolejna tutaj ułożona. Tutaj mamy śluz gumochłona, czyli kolejny składnik do eliksiru wigenowego. No proszę, i mamy gwiazdę ze skrzynią. W podobnym pomieszczeniu będzie gwiazda ta taka końcowa, czyli gwiazda ukończenia. I zdobywamy nasz pierwszy klucz. Odblokowujemy jedną tą taką deskę.
Tak, teraz musimy się wrócić z buta i naginać po gwiazdę ukończenia tego sprawdzianu, tego wyzwania Diffendo. Kierujemy się w prawo. A kto chce, to może ściąć te sznury oczywiście. Ale kto ich nie chce, to tego nie musi robić. Tutaj mamy kolejne te stworki, od których można dostać, z których wypada kora drzewa wigen, który jest składnikiem do eliksiru wigenowego. Tutaj jeszcze jest konewka z fasoleczkami, save book i schodzimy na dół. Tutaj jest jakiś płytka naciskowa, czyli będziemy musieli jakiegoś ślimaka tam wklepać, więc wklepmy go. Dobra, jeden wklepany, te drewienka się otworzyły. Teraz idziemy wepchać drugiego ślimaka. Te grzyby mnie denerwują. Szkoda, że mobów tych ślimaków nie rani jakoś to. Wow, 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 jak ruszył na mnie kutas. Teraz muszę pchać go tak przez większą... Nie, spadł mi. Nie, nie. Tak, ja go teraz tam wezmę. No bez jaj. No bez jaj. Hahaha. Dobra, weźmiemy tego, pożyczymy ślimaka. O, tamten się już wrócił na właściwe tory. Sam, nie trzeba było go nadprzesuwać. Więc ogłuszmy go Rictusempra, pnącza zniszczmy za pomocą Diffendo, o jeszcze tego śmiecia, żeby nas nie utrącił. I kolejny ślimak ląduje na płytce i drzwi do wrota takiego kościoła nam się stoją otworem dla nas. Z kościół, katedra tak bardzo przypomina. Tutaj nic nie ma ciekawego, nic nie ma do zrobienia. A, tutaj jest skrytka, w której jest skrzynka. Tylko jak się tam teraz dostać? Jak się tam dostać, to chyba powie mi to zaklęcie. Czy ten gargulec, Lumos. Coś mi powiesz, czy nic mi nie powiesz? Coś mi się nie podoba, że w ogóle ten taki bloczek tutaj jest na środku, na który skoczyć za bardzo nie mogę. No, ale tam już jest droga na koniec. A ja chciałbym jednak sięgnąć po tą gwiazdkę. Aha, dobra, jeszcze Diffendo musieliśmy użyć, dobra. Czyli jeszcze Diffendo, dobrze, ten sznur taki mało widoczny był. I jest kolejna gwiazdka, mamy 11 na 14. Gwiazdki są tutaj nawet dość konkretnie ukryte. Są dość trudne do, znaczy może nie trudne do zdobycia, ale trudne do znalezienia. Są dobrze ukryte. Teraz przez jakieś tutaj podziemia wchodziliśmy, coś, nie, tam żebym przyszedł. Jakieś podziemia, teraz piwnica, coś, jakiś składzik. Przechodzimy, dużo pajęczyn, niszczymy je oczywiście.
Kolejna pajęczyna do unieszkodliwienia. O, jest kolejna gwiazdka. Gwiazdek mamy już 12 na 14, czyli jesteśmy coraz bliżej ukończenia tego posranego wyzwania. To tutaj musimy sznury zlikwidować. Likwidujemy, most nam się otwiera pięknie, ładnie, czysto, przejrzyście. O, tam jest kolejna gwiazdka, jak można zauważyć na wprost, ale zaraz tam pójdziemy. Ło, skarcz muszę użyć. Tutaj na pewno musi być jakaś karta, czy coś w ten deseń. Tak, jest karta brązowa. Jeszcze nam troszeczkę brakuje, aby mieć kolejny piorunek życia. Kierujemy się w lewo. Są jadowite tentakule, które unieszkodliwiamy. W sumie nic tutaj prócz fasolek nie ma, więc można sobie normalnie przejść dalej. Zbieramy tę oto gwiazdkę, przewracamy kociołek, zdobywamy fasolki, kierujemy się dalej. Tutaj jeszcze jakieś przejście jest za pomocą Alohomora. Kolejna pajęczyna. Kolejna skrzynka, z której powinna wypaść karta i wypada brązowa karta. A, pająk nie obchodzi. Wypadł. Kolejna pajęczyna do unieszkodliwienia. Któraś doniczka da mi fasolki? Nie da mi. Spieprzaj, pająku. Tutaj mamy, dobra, tutaj jest czekoladowa żaba, ale nic, nie ma żadnego dalej żadnego przejścia. A jest jedna doniczka, która da mi fasoleczki. Tutaj też nie ma przejścia, no co za chamy. Jest save book. Chyba już ostatni w tym wyzwaniu. Zaraz zobaczymy, zaraz się przekonamy. Tutaj jest jeszcze gargulec. A, mieliśmy przejść, mamy przejście obok. Tam jest czekoladowa żaba, ale ona na razie nas nie interesuje. Życia jakoś dużo nie straciłem. To jest chyba już ostatnia gwiazdka. Ostatnia gwiazdka. Tak, 14 na 14. Używamy Rictusempra na ślimaku. Tam przejście na wprost. Tarasuje nam brama, którą musimy podnieść, wrzucając tego ślimaczka do swojego boksa, który uruchomi płytkę. Tak. Brama nam się otworzyła. Jeszcze mamy przejście po lewej jakieś tajemne. Wszystko musimy sprawdzić. A tutaj będziemy musieli ślimaka wrzucić. Chyba tam na wprost nam się jakieś przejście otworzy. Tylko ślimaka skąd mogę sobie wziąć teraz? Takie pytanko. Tu jest jeden ślimak. A, teraz mam trzy ślimaki, dobra. Tutaj musimy wrzucić dwa. Gdyż są dwa rysunki tych ślimaków wygrawerowane. Przejście nam się otworzyło. A ślimaka po lewej damy na wprost tam do tego sekretnego pokoju, który odkryliśmy za pomocą Alohomora. Bardzo żmudnie się przesuwa te ślimaczki niestety. No idź, cholera jasna. Jeszcze trochę, jeszcze kawałeczek. Nie, jest crash. Ojej, coś mi ścięło na chwilę. Dobrze, już jest.
Otworzyło nam się takie niewielkie pomieszczenie, gdzie jest srebrna karta. Czyli to już jest 11. karta nasza. Jeszcze trochę brakuje, żebyśmy drugi klucz odblokowali. I biegniemy do gwiazdy chyba już ukończenia, gdyż wszystkie gwiazdy po drodze zebraliśmy. Wszystkie tutaj sekretne pokoje też. Tak, tam jest gwiazda ukończenia, jednak tutaj jeszcze są doniczki. Jest czekoladowa żaba. Coś tutaj po bokach jest, czy nie ma? Jest skrzynka. Tam jest śluzg mochłona. Jak przejść obok? O, udało się. W gwiazdę na razie nie chcę wchodzić. Chcę te fasolki pozbierać. I teraz
Znakomicie, panie Potter. Ukończył pan wyzwanie Diffendo. Czas, jaki panu pozostał, zostanie teraz przeliczony na punkty.
3100 sekund nam zostało. 136 punktów otrzymujemy. Wszystkie gwiazdki, jest super. Jesteśmy przed Hogwartem. Tutaj jeszcze mamy skrzynkę i tajemne pomieszczenie. Musimy użyć Diffendo. Teraz już możemy, wcześniej byśmy nie mogli, gdyż Diffenda nie znaliśmy. Skrzynka, gargulec. Tylko do czego ten gargulec jest, to za bardzo nie wiem, co on mi wskazuje. O! Jest kolejny piorunek, tak. Mamy już 3 piorunki życia. I nasz Harry jest bardziej wytrzymały. Tak, tylko użyłem Lumos na gargulcu, a za bardzo nie wiem, co mi to dało.
Harry! Hermiona mówiła mi, że zrzucone skórki bumslangów można znaleźć koło cieplarni. Chodź za mną, Harry!
Teraz musimy jakieś skórki bumslangów szukać, które są składnikiem do eliksiru wielosokowego, który robi dla nas Hermiona. Jednakże to w odcinku następnym. W tym przeszliśmy tylko wyzwanie Diffendo, które tak chyba było długie. Zapomniałem włączyć stopera, więc nie powiem wam, ile odcinek dokładnie trwa na razie. Ale w następnym odcinku zdobędziemy skórki Boomslanga. No i chyba to będzie tyle. Ewentualnie coś, jeżeli odcinek będzie trwał krócej, to zrobimy więcej. Tak więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć i czołem.